Godzina 11? Nie, po. 11:23. 17 lutego. To ważna data?
No, dla ciebie. Pamiętaj, co sobie zrobiłeś wtedy.
Dla mnie? Pamiętam. Pamiętam, codziennie pamiętam. Takim jesteśmy w wiosce. Zasuwamy tam gdzieś na górę. Gdzieś tam na górę lecimy w te mgliste, ale podnosi się teraz. <clears throat> Tak wygląda, że się troszeczkę podnoszą już chmurki. Nie wiem, tu nie ma w ogóle miejsca do parkowania, więc zaparkowaliśmy pod Miejską Gminną Biblioteką Publiczną w Głuchołazach.
Nie.
Filia w Jarnołtówku.
Ja w Jarnołtu.
A tak jest napisane, to co mówisz nie? Ja czytam tabliczkę.
Chciałam doprecyzować.
Jarnołtówek. Dojechaliśmy. Idziemy. Na nasz pierwszy szlak. Góry Opatowskie. A szczyt się nazywa Biskupia Kopa. O, widzisz, czekaj.
O, patrz, nawet kolor dobrałam
Do czego?
do Biskupiej Kopy.
A, ale to w pasie się nosi.
Słuchaj,
<laughs> Się w pasie nosi. Przewin się w pasie.
jakbym miała taki brzuch, to bym miała.
<coughs> Cicho, bo może jakiś biskup będzie oglądał nasz materiał. Och. Weźmiemy sobie tu. Będzie wygodniej ciutek. <coughs> Kije zdejmujemy. A, to w ogóle nasze plecaki. Może pokażę, mamy nowe plecaki. Pokaż swój plecak nowy. Walnij się na plecy.
A mogę założyć?
No. Najlepsze, że wzięliśmy nawet ze sobą tym razem raczki. Na ten śnieg błotnisty. <laughs> No dobra.
Wystarczy, że tam wtedy nie wzięliśmy. I od tamtej pory bierzemy.
Reklama plecaku zrobiona. Moje jest już ciut większy. Tak sobie wygląda. Bierzemy kijki, wyjmujemy i idziemy, bo nas noc zastanie. Mamy jakieś 4 godziny szlaku. I tam chyba musimy iść w tamtą stronę.
Wspinaczka czy wędrówka?
Co?
Wspinaczka czy wędrówka?
Nie wiem, ja tam się na tym nie znam, co on tam jak liczy. Nasze garminy. Kwadrans za nami. Weszliśmy do lasu. Wchodzimy troszkę już pod górę.
Nie?
Skoro tak mówisz.
Ty mi, ja tobie, tak?
No.
No ty będziesz z dźwiękiem. <clears throat>
Trzymaj się na chwilkę.
No.
Zrobić tam zdjęcie.
Co?
Zrobię zdjęcie.
A. No to pstrykaj. No. Weszli my. Gdzie my weszli? Nie wiem, gdzie my weszli. Na jakieś pustkowie.
Smałga.
Smoka, może być i smoka. Ale przynajmniej nie wiem, na ile widać. Jakoś mi się ta kamera skrzywiła. O, pogoda. Słońce nas dogoniło. Chmury uciekły. A przed nami, nie wiem, jeszcze z 15 minut, nie wiem, 20. Znaczy na kopę to jeszcze z pół godziny pewnie. Co pstrykamy?
Do siebie.
A jak?
O tak, chodź.
No dobra, to się wyłączy.
Tam na tym tle.
Dotarliśmy do Kopy Biskupiej. I wchodzimy na... Nawet nie wiem, co to jest.
Wieża Franciszka Józefa.
Wieża Franciszka Józefa? A widzisz, jaka ty mądra jesteś. Pokaż się. A ile wieża ma?
A tego to już nie wiem.
O rany.
Wiem natomiast, że odnawiali ją w 100.
O, kończy się chyba.
rocznicę wybudowania.
Odnawiali? A to znaczy była, że niedawno odnowiona, czy to...
No relatywnie niedawno.
Ech, słowo relatywnie zawiera w sobie dosyć spory przedział czasowy.
Jest nazwana imieniem Franciszka Józefa. To raczej zostało zbudowane przed pierwszą wojną światową, nie uważasz?
O matko. Nie wiem.
Jak się jeszcze człowiekowi żyło.
Zależy, czy to chodziło o papieża.
Tak jasne.
Jim Hendrix, zobacz, widzisz, tu był. I Kazik też tu był, zobacz. Widzisz?
I Nysa też tu była, idziemy.
I Nysa też tu była. O, piździ troszkę.
Dobrze.
Ładnie jest. O.
Wszedłem w kadr, a my stamtąd przyszliśmy w sumie. I tam jest ta wioska cała, z której żeśmy przychodzili. A idziemy teraz do przełęczy tak naprawdę, o. Bo będziemy szli do przełęczy, przełęczą zejdziemy na dół. I tu gdzieś domek jest. O, tam jest. Domek. A no ten niebieski.
Jaki domek? To jest na samym dole, to pensjonat zimowy.
Tu, Niuniek, tu. Daszek widzisz taki tu, o.
A, ten dach. Okej, dobra. Myślałam, że o tamtym mówisz.
I stamtąd będziemy dookoła tej góry szli tam prawą stroną i wyjdziemy z drugiej strony tamtej wsi.
Jak mów, to mów.
Taki plan.
Chodź.
Taki mamy plan. O, zobacz, może to jezioro Nyskie zobaczymy. Za daleko chyba. Tu jest jakiś stawik. Ale do Nysy to daleko jest. Nie wiem, gdzie Nysa jest. No gdzieś tam powinna być chyba. Takie mam wrażenie. O, właśnie tu powinno być. O, jest, o to, o no. O tym to jest Nysa. No dobrze powiedziałem, Nysa przed nami, tak.
Jezioro Nyskie.
Ale nie widać jeziora stąd. Przynajmniej się nie mieni. O. No dobra. Z której... A tu jest czeska strona. To czeska strona.
O, tam jest 14, nie.
Czeska strona, to Czernik. I inne takie.
Ale nie. Myślałam, że będzie gorzej.
No dobra, pstrykamy i idziemy.
No chodź. Chodź.
Piekiełko. Chodź. Belzebubek mój, chodź, chodź. Zobaczysz, o właśnie, tu na starość mieszkać będziesz. Pytałaś się gdzie.
Z piekła wyszłaś, do piekła wrócisz.
A jak? Widzisz? Piknie tu będzie.
Grunt to wrócić do domu.
Ładnie piekiełeczko wygląda.
Łokieć w las mi spać. No i co teraz?
Zdejmij się. Co?
Już.
Idziemy.
Gdzie?
Idziemy.
Przecież już w domu jestem.
A, no to złaź. No już, myk, myk. Leć, koziczko, to papa. Odwiedzimy cię z wnuczkami.
Dobrze.
Fajnie wygląda, nie?
Mhm.
Te skałeczki. Skałki, skałeczki. Patyczek ci.
Tak, wiem, zaraz sobie wezmę.
O Jezu.
Starość nie radość.
Co?
Starość nie radość.
No. Nie te kości. Nie te kości.
No dobra.
Piekiełko. Jarmołtówek, czy jak on się tam nazywa.
Jarnołtówek.
A co ja powiedziałem?
Jakiś jarnołtówek. Żółtym jest 35 minut, a niebieskim 55.
A, patrzyłeś? O, widzisz, no to idziemy niebieskim, tak?
No raczej tak. Chociaż to tutaj taki Jarnołtówek, a tam jest Jarnołtówek most, nie.
Tam jest do mostu. No to tam, co żeśmy podjeżdżali, podejrzewam.
Aha, myślisz?
Tak, no tam żeśmy do tego mostu, do tego boiska dojeżdżali.
No dobra.
To jest tak, mi się wydaje, że tu, a tutaj to do kapliczki gdzieś tam blisko się wychodzi, przy tym rondzie takim. Albo gdzie.
No to idziemy niebieskim.
No mi jest totalnie ryba, no ale zawsze 20 minut spaceru więcej. Którą mamy godzinę? Ech. A, to godziny to nie widzę.
15:53.
No to jak mamy tam 55 minut, to my za jakieś 40 minut dojdziemy. 15 ile?
15:53. Będziemy przed 17 przy samochodzie.
To 16:30 będziemy przed samochodem. 16:40 będziemy przy samochodzie, to akurat będziemy na zachód.
So.
To lecimy.
Off we go.
Sprawdzaj, która godzina. Bo se obiecaliśmy, o której dojdziemy.
16:25.
16:20, powiedziałem, że będziemy w pół do?
Nie, powiedziałem, że będziemy w pół, a nie 16:25.
Czyli jeszcze szybciej. Jeszcze my szybciej zajechali. Co ja tu mam? 13 km 17, 3,57. A ty jak masz?
Zaraz ci powiem.
To ten stopujemy i zapisujemy.
Ja mam 12 760.
Widzisz, ja w siaku siku musiałem chodzić, tylko nie pamiętam. Bym to robił.
W którymś momencie przestaje się kojarzyć takie fakty jak robienie siku.
Ale w sensie, że nie kojarzę, że zrobiłem, czy nie kojarzę, że robię?
Jedno wynika z drugiego.
Bo to są dwie różne historie. O, stąd i zrobiliśmy pętlę całą. Tędy, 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 tędy. Na górkę, przełęczą, powrót do domu. Później tu, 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 odbicie później na niebieski, decyzja. I przez Karliki zeszliśmy. Tu ja mam tutaj 11, nie, 12,43 km tu mi pokazuje i 4,55 czas trwania, no bo on liczył ten jeszcze, nie? Bez postojów. Stop. Zatrzymaj, zapisz. Zapisane. No dobra, jedziemy na kolacyjkę romantyczną. Ja będę pierogi z kaczki jadł. A ty co?
A ja coś bez kaczki.
Same pierogi?
Tak.
Ale kicha.
No właśnie nie kicha.
No kicha, bo czekaj, wkładaj tu, bo te plecaki będą lepiej, jak się włoży je tu.
Ale kijki chciałam do bagażnika.
A to nie wnosimy je na górę, rozumiem, tak? No to wrzuć do bagażnika też i moje. Faktycznie. Będzie <clears throat> ciut wygodniej. Jakaś herbata? Pijemy coś? Ja bym się może napił, bo jeszcze godzinę będziemy jechać.
Znaczy jak chcesz, to się napij.
Co będę po drodze później wołał? Wszystko żeśmy zamknęli ten? No dobra. To jedziemy w takim razie.